Tematem dzisiejszego wykładu jest to, dlaczego artyści, artystki lubią wzbudzać kontrowersje. No i porozmawiamy na przykładzie pracy Katarzyny Kozyry, która jest poświęcona Lou Salome, takiej postaci historycznej, przyjaciółce Nietzschego, Rilkego, Paula Rée i też Freuda. Ale o tej pracy opowiem Wam później. Myślę, że ona akurat nie jest aż tak kontrowersyjna jak inne prace Katarzyny Kozyry, ale jest to też taka ciekawa praca pokazująca spojrzenie artystki na sprawy dotyczące świata, w którym żyjemy, historii i też roli kobiet. No i to jest też ciekawe, że to jest nasz jeden z najnowszych zakupów do kolekcji, więc jeszcze nie ogłosiliśmy tak publicznie, że kupiliśmy pracę Katarzyny Kozyry, więc tutaj mamy taką, taki wykład właśnie przedpremierowy, powiedzmy, dotyczący pracy artystki. Zacznę od pracy takiej bardzo znanej w kontekście różnych kontrowersji i związanych ze sztuką i też którą często wiążą z, z nurtem sztuki krytycznej, to jest praca Andresa Serrano Peace Christ, um, która też była pokazywana, jeśli się nie mylę, w dziewięćdziesiątym czwartym roku w Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski w Warszawie, więc też w Polsce dużo o tej pracy pisano. To jest krucyfiks, krucyfiks zanurzony według informacji, którą podaje artysta, w moczu jego i sfotografowany w taki sposób. I pokazuję tą pracę, bo moim zdaniem nie jest to jakaś praca wybitna albo bardzo interesująca, jest to po prostu jakiś taki dość średniego poziomu gest artystyczny, niczym się za bardzo nie wyróżniający, oprócz właśnie tego faktu, że ten krucyfiks jest zanurzony w tym moczu i to wzbudziło bardzo dużo kontrowersji. Właśnie z tego powodu ta praca stała się tak bardzo znana. Z powodu właśnie obecności tego moczu i zanurzenia w tym obiektu kultu religijnego. I właśnie o tej pracy dużo pisano, dużo dyskutowano, zarzucano jej i bluźnierstwo, i przekroczenie granicy wolności słowa, a z drugiej strony sam artysta stwierdził, wypowiadał publicznie, że on jest chrześcijaninem i że nigdy nie było jego celem pokazanie czegoś, właśnie jakoś skrytykowanie chrześcijaństwa, tylko odwrotnie pokazanie tego, w jakich mękach zmarł Chrystus, że wypłynęła z niego nie tylko krew, ale inne ciecze. Możecie sami ocenić jakby poziom tych rozważań, ale też ta praca była często nagradzana i właśnie uznawana za jakąś tam ważną w dyskusji um, i w ogóle i w dyskusjach takich dookoła sztuki, po prostu w sztuce współczesnej, więc um, pokazuję ją dlatego, że wydaje mi się, że um, nam najczęściej się kojarzy z takimi prowokacjami i kontrowersjami sztuka współczesna, która powstawała tak od końca dziewiętnastego, szczególnie w dwudziestym, teraz w dwudziestym pierwszym wieku, ale tak naprawdę te kontrowersje gdzieś tam leżą w naturze sztuki i one się pojawiały, nie mogę powiedzieć, że od zawsze, no ale na pewno przez całą historię sztuki przychodzą takie, taką czerwoną nicią. I tutaj pokazuję Wam obraz Caravaggio, malarza siedemnastowiecznego, który teraz jak patrzymy na przykład na taki obraz, no to ciężko tam dostrzec jakieś kontrowersje. Też e, ciekawe jest to, że to, to też jest artysta, który przedstawiał głównie motywy religijne, e, więc znówżeż um, chciałabym podkreślić, że często te kontrowersje dotyczą religii, ale nie tylko oczywiście, że ta religia była zawsze jakimś takim um, ważnym, e, ważnym i takim tematem e, może być kontrowersyjny. I tutaj jest obraz um, przedstawiający śmierć Marii i co w tym jest problematycznego? Głównie właśnie ten obraz powstał na zamówienie kardynała i miał on zawisnąć w kościele, ale nigdy to się nie wydarzyło, dlatego że kiedy um, osoba zamawiająca zobaczyła ten obraz, to się okazało, że Maria jest tutaj pokazana nie jako święta, tylko jako zwykła kobieta, bo faktycznie Caravaggio to był, w ogóle Caravaggio to jest bardzo ciekawa postać w historii sztuki. Jest to wybitny malarz, jedna z takich najwybitniejszych postaci w całej historii sztuki światowej z powodu swoich umiejętności artystycznych, ale też jest bardzo, był on bardzo znany jako taka po prostu kontrowersyjna, dość problemowa postać, która bardzo często się pojawiała w kronikach sądowych, wywoływała jakieś skandale, prowokacje i też Tutaj właśnie na tym obrazie jest pokazana ta kobieta, która tak naprawdę jest faktycznie martwą kobietą z nizin społecznych. Spotkałam się z różnymi opiniami, że albo to była osoba, taka seks workerka dzisiejszych, używając dzisiejszej terminologii, albo to była po prostu osoba właśnie biedna, która nawet słyszałam, że on użył takiego ciała martwej kobiety, która po prostu utonęła w rzece i przez kilka dni w tej rzece się znajdowała. No różne są opinie, ale faktem zostaje to, że właśnie Caravaggio do swoich obrazów zawsze używał ludzi zwykłych jako modeli, modelek i też właśnie nie bał się używać tych, prosić do pozowania ludzi z takich najniższych warstw społecznych, albo na przykład właśnie tak jak tutaj używał nawet ciał martwych osób. Dlatego te obrazy są tak bardzo realistyczne i się bardzo, jakby bardzo się bronią same z siebie i też wywierają do tej pory na nas duży wpływ, jak patrzymy na nie, szczególnie na żywo. Ale z drugiej strony wówczas, kiedy Caravaggio otworzył te obrazy, no to były przyjęte kanony tego, jak się pokazuje świętych i na przykład święta Maria nie mogła być przedstawiona jak zwykła kobieta, nie mogła umrzeć śmiercią zwykłej kobiety i tym bardziej nie mogła wyglądać jak osoba, która umarła po długiej chorobie albo coś właśnie się jej przydarzyło takiego niefajnego. Ona musiała być pokazana właśnie w taki, nawet martwa, musiała być pokazana jako taka doniosła, ładna i taka wyglądająca właśnie w taki sposób wzniosły. I właśnie z tego powodu ten obraz nie był przyjęty i um, malarz był skrytykowany, ale też um, były inne obrazy, za które był um, może nie krytykowany, ale które wywoływały też kontrowersje. Na przykład właśnie tutaj pokazuję obraz lutnista, który się znajduje w kolekcji um, Ermitażu w Petersburgu i przez wiele lat obraz był nazywany lutnistka, żeby zatuszować to, że jest przedstawiony na nim młody chłopak, bo mm, dopiero niedawno zaczęły być tak jakby w jawny sposób odkrywane dokumenty i zaczęto mówić o tym, że właśnie Caravaggio wykorzystywał modeli chłopaków młodych do swoich obrazów, szczególnie właśnie tego jednego, który się pojawia w wielu jego obrazach, i że łączyła ich więź nie tylko taka po prostu jako malarza i modela, tylko bardziej bliskie relacje, możliwie erotyczne. Co więcej, często, tak jak już powiedziałam, Caravaggio tworzył na zamówienie osób związanych z kościołem, na przykład różnych kardynałów, i dla nich on też stworzył podobne obrazy, które mogą wskazywać na połączenie też na więzi tych kardynałów z tymi młodymi chłopakami, co najmniej na ich zauroczenie tymi chłopakami. Więc właśnie nie, jakby nie chodzi o to, że to były jakieś super kontrowersyjne obrazy same w sobie, ale żeby jakkolwiek zneutralizować kontrowersję, która mogła właśnie być związana z tą historią, to na przykład ten konkretny obraz był nawet inaczej nazywany. I w ogóle Wam polecam zapoznanie się z twórczością Caravaggio i poczytanie o nim, bo to jest taka osoba naprawdę bardzo, bardzo ciekawa postać, która nawet dokonała zabójstwa w swoim życiu, za co był wygnany z Rzymu i później bardzo z tego powodu cierpiał. Cały czas w jego twórczości się pojawia ten motyw takiego, um, takiej pokory i takiego próby odkupienia tego, co on zrobił. Więc po prostu um, polecam zainteresować się tą historią, jest ona bardzo nieoczywista. Tutaj pokazuję też obraz Claude'a Monet, tak od razu przeskakuję o kilka stuleci, żeby pokazać Wam inny sposób wzbudzania kontrowersji związany z właśnie warstwą formalną obrazu. Wy na pewno już znacie ten obraz Moneta, bo był już pokazywany co najmniej dwa razy w trakcie naszego kursu lunchowego, ale teraz chciałabym podkreślić to, że właśnie kiedy on został pokazany pierwszy raz na wystawie, to krytyk e, bardzo się oburzył, bo bardzo mu się nie spodobało to właśnie, w jaki sposób artysta podszedł e, w ogóle do, e, nie tylko do tematu, ale w ogóle jak potraktował płótno, że e, ten obraz powstał tak szybko, że jest taki właśnie, wygląda na taki surowy, niedopracowany, e, taki rozmyty i że napisał, właśnie obraz się nazywa Impresja Wschód Słońca i ten krytyk napisał o tym, że um, to była wystawa impresjonistów i stąd się pojawiła w ogóle nazwa impresjonizm, tylko że wtedy w tym artykule krytycznym to było nazwane, jakby jak było użyte to słowo jako takie no, prawie obraźliwe, takie bardzo krytykujące, a później, um, później się okazało, że powstał w taki sposób jeden z najważniejszych nurtów w historii nowoczesnej sztuki. I tutaj też pokazuję kolejny obraz, o którym już rozmawialiśmy, to jest praca Edouarda Maneta z podobnego czasu, która się nazywa Olimpia i tak jak może pamiętacie, opowiadałam wam o tym, że największą właśnie kontrowersję wzbudziło to, że jest tutaj przedstawiona kurtyzana, która patrzy wprost na widza, co było totalnie niedopuszczalne w historii sztuki, bo po pierwsze zwykle jako nagie kobiety mogły być przedstawiane tylko jeśli to były obrazy dotyczące motywów mitologicznych, co nie oznacza, że te kobiety, że te ciała kobiece nagie nie były podziwiane, obserwowane i też w taki erotyczny sposób traktowane, ale zawsze to było ukryte pod tematem właśnie mitologicznym, ewentualnie jakimś religijnym. A tutaj artysta pokazuje po prostu zwykłą kobietę, co więcej właśnie kurtyzanę, która jeszcze do tego wszystkiego patrzy na widza, więc widz, który ją obserwuje, nie może się ukryć. On po prostu łapie na sobie jej wzrok i jakby i ona jest świadoma jego obecności i on jest świadom jej obecności, czyli tak trochę ten widz, który staje przed tym płótnem, jest potraktowany jako potencjalny klient tej właśnie Olimpii, co też wówczas wzbudziło bardzo duże kontrowersje, dużo artykułów powstawało na temat tego, że jak w ogóle artysta się dopuścił takiej prowokacji. Um, I no tak, ale w jakiś tam sposób wzbudziła, też ten obraz jest czasem um, wspominany jako taki obraz, który już zaznacza ten fakt, że kobiety się zaczynają pojawiać w sferze publicznej i już też nawet przez artystów to zaczyna być jakoś tam zaznaczane, traktowane na serio. I właśnie to jest ten taki przejaw tego, że kobiety już nie są tylko takie pasywne, tylko są też aktywnymi uczestniczkami życia publicznego też. I tutaj od razu przeskakuję do, obraz, do pracy Katarzyny Kozyry, dlatego właśnie wybrałam ten obraz wam do pokazania dzisiaj, mimo że jeszcze o nim rozmawialiśmy, bo Katarzyna Kozyra stworzyła pracę nawiązującą wprost do obrazu Moneta i tutaj ona pozuje jakby w mm, takich samych wnętrzach i w takiej samej sytuacji jak Olimpia Moneta, tylko że um, to jest praca z końca dwudziestego wieku i pokazuje, i Kozyra siebie przedstawia właśnie jako tą z jednej strony Olimpię, z drugiej strony jest ona, była ona wówczas chora na rak i przechodziła kurację, więc to jest, to jest praca, która nie składa się tylko z tego jednego zdjęcia, tam są jeszcze um, zdjęcia, nagrania z e, tego procesu jej leczenia, pobierania kroplówek, leków um, i też e, w skład tej pracy, e, tego cyklu wchodzą też e, zdjęcia innych chorych kobiet. Ale tutaj Kozyra świadomie kontynuuje właśnie, bierze ten prowokujący gest Moneta, ale pokazuje, że na przykład dalej w tej pracy ta pokazana kobieta jest taka młoda, ładna i dalej to jest w tych konwencjach przedstawione, jaka kobieta powinna być. A tutaj Kozyra właśnie przedstawia siebie jako tą chorą, ułomną, dotkniętą chorobą, właśnie noszącą ślady choroby na ciele kobietę, która do tej pory nie jest tak bardzo, taki właśnie wizerunek nie jest akceptowalny w sferze publicznej albo na przykład gdzieś w sztuce, w takich przedstawieniach, które są gdzieś społecznie aprobowane, no bo dalej na kobiecie wisi to właśnie taka, taki przymus tego, żeby, żeby swoje ciało dostosowywać do norm społecznych. Jeśli w jakiś sposób nie jest ono dostosowane, na przykład jest dotknięte chorobą, to już wzbudza to duże kontrowersje i takiej kobiecie się często mówi, że ona na przykład nie powinna się pojawiać i pokazywać swoje ciało. Teraz przechodzę znów do przykładu historycznego, tak będziemy dzisiaj trochę skakać. To jest wystawa sztuki zdegenerowanej, która powstała w Monachium w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Była ona stworzona przez nazistów, którzy zebrali na tej wystawie około sześćset pięćdziesiąt prac skonfiskowanych z trzydziestu dwóch kolekcji muzealnych. Są to prace pokazujące, są to prace artystów z nurtu modernizmu, awangardy, ekspresjonizmu niemieckiego, czyli takie prace, które weszły w kanon najważniejszych dzieł. Może nie te akurat właśnie, nie zawsze te dzieła, które były pokazane na tej wystawie, są najważniejszymi dziełami sztuki dwudziestego wieku, no ale na pewno to są właśnie dzieła, które powstały w tych takich najważniejszych, najciekawszych nurtach. Naziści, w tym Hitler osobiście, o czym on pisał w Mein Kampfie, um, uznali taką sztukę za zdegenerowaną, za przejaw um, bolszewizmu um, i po prostu zebrali to w jednym miejscu i, i pokazali taką kolekcję. Ta wystawa się stała bardzo popularna, zrobiła się z niej taka objazdówka. Wystawa odwiedziła, jeśli dobrze pamiętam, dwanaście miast w Niemczech i odwiedziła ją um, kilka milionów, teraz dokładnie nie powiem, ale kilka milionów zwiedzających, co było absolutnym rekordem odwiedzeń wystawy w ogóle do dwutysięcznego roku. No i tutaj chcę podkreślić, że niekoniecznie, nie zawsze sama sztuka ma w sobie, nosi w sobie ślad prowokacji albo kontrowersji, tylko czasem właśnie to, w jaki sposób się o niej mówi i jak do niej się podchodzi, się pisze, jak ją się pokazuje, albo jak na nią się reaguje, właśnie tak trochę osadza ją w tym jakby kontekście kontrowersyjnym i zaczyna tak tą sztukę nazywać, bo te prace, które były, były pokazane na tej wystawie sztuki zdegenerowanej, nie były kontrowersyjne same w, w sobie, to były takie eksperymenty, o których już dużo mówiliśmy, że cały dwudziesty wiek to jest taki wiek eksperymentów artystycznych, ale przez nazistów też było jakieś tam przekroczenie normy i właśnie pokazywanie takich rozpadających się często zniekształconych ciał, bo taki też był dwudziesty wiek, bardzo groźny i artyści na to reagowali, często pokazywali taki rozpad i te prace miały w sobie taki wydźwięk dość groźny, niepokojący. No jak wiemy, sztuka niemiecka tamtego czasu, nazistowska, była taka typu Leni Riefenstahl, takie wyestetyzowane, atletyczne ciała. Jakby oni próbowali cały czas podkreślać tą taką harmonię i taką właśnie kreować jakiś wizerunek pięknego, takiego podporządkowanego bardzo konkretnym regułom świata, w co się nie mieściły te prace, które były też często mocno krytyczne do tego, co się działo w Niemczech wówczas. I tutaj tak przechodząc od jednych nazistów do drugich nazistów, pokazuję wam pracę Piotra Uklańskiego, który w dziewięćdziesiątym ósmym roku wybrał pracę, wybrał wizerunki nazistów z różnych filmów fabularnych i po prostu ułożył z nich taką kompozycję, powstała wystawa z tego w Zachęcie. I takie zebranie tego, tych wizerunków w, je, w jedną dużą całość, stworzenie takiego monolitu z tych wizerunków pozwalało też zobaczyć, że mimo że naziści popełnili wielką zbrodnię, to najczęściej, najczęściej są pokazywani w taki bardzo ładny, estetyczny sposób w filmach. Są tak um, też mitologizowani, tak gdzieś tam um, wzniośli nawet. I że ten właśnie, mimo tego, że um, mimo całej tej zbrodni przez nich popełnionych, to ten wizerunek gdzieś tam e, takiego właśnie e, osoby właśnie e, wojskowej, która e, podejmuje jakieś trudne decyzje i jest zbrodniarzem, ale jest też w jakiś sposób atrakcyjna, bo właśnie reprezentuje sobą zło, był i jest bardzo popularny w kulturze masowej, też właśnie w kinematografii. I Uklański po prostu zbierając te wizerunki chciał podkreślić to, w jaki sposób my przedstawiamy właśnie tego typu bohaterów albo antybohaterów.
Co wywołało bardzo duże też kontrowersje i Daniel Olbrychski wszedł do Zachęty, przyniósł miecz, który był rekwizytem do filmu Potop, w którym on grał, i on po prostu zniszczył tą pracę, przy czym zniszczył i zarówno swój wizerunek, jak i kilka jeszcze wizerunków na zamówienie od innych aktorów. Czyli tak naprawdę Daniel Olbrychski potraktował bardzo na serio tą pracę i nie, nie odczytał właśnie pokazania tego wizerunku, który on reprezentował grając nazistę w filmie, tylko potraktował to tak, jakby Uklański skrytykował go osobiście i pokazał go osobiście na tej wystawie jako nazistę. Chociaż coś takiego nie było totalnie celem Uklańskiego oczywiście. Co więcej, chciałabym też powiedzieć, że ten, ta cała kontrowersja i ta cała właśnie sytuacja i to zniszczenie pracy była też spowodowana albo tak podkręcona mediami, bo Olbrychski nie poszedł sam do Zachęty, on poszedł z telewizją, z T V N-em i to wszystko, ta cała jego akcja, performance był też kręcony i później publikowany w mediach. Czyli tak naprawdę ten skandal był od początku jako traktowany i pomyślany, można tak powiedzieć, jako skandal medialny. Nie wiem, jak dokładnie doszło do tej sytuacji, ale na pewno to nie była po prostu taka gdzieś tam sytuacja, która się stworzyła w atmosferze intymnej, tylko to było jeszcze tak właśnie manifestowane i jeszcze właśnie kręcone przez telewizję. No i um, ta praca wywołała też bardzo dużo różnych dyskusji i kontrowersji, ale właśnie wydaje mi się, że to też jest przykład, kiedy nie sama praca jest taka kontrowersyjna, tylko to, co z nią się dzieje, albo jak ona została zrozumiana, albo źle zrozumiana, to, to już e, może każdy sobie odpowiedzieć e, na to pytanie sam, to to właśnie wywołało duże kontrowersje. Tutaj jest praca Mariny Abramowicz, Rytm Zero, kiedy artystka w galerii zostawiła przedmioty takie jak nóż, broń, ale też różne, różne przeróżne przedmioty i po prostu pozwoliła publiczności na to, żeby za pomocą tych przedmiotów zrobili z jej ciałem cokolwiek. Ona właśnie pełniła taką rolę pasywnej po prostu figury i pozwalała publiczności robić cokolwiek. I to jest performance, który wszedł w historię sztuki jako jeden z właśnie najważniejszych takich performansów, dlatego że bardzo dobrze on pokazał to, jak się zachowuje tłum, jak się zachowują ludzie, kiedy dostają przyzwolenie na zrobienie czegokolwiek, bo cały performance trwał sześć godzin i najpierw ludzie wykonywali bardzo miłe gesty, ktoś tam podniósł artystce róże, ktoś tam jakieś takie wykonywali gesty dość miłe w odniesieniu do jej ciała, aż w końcu zaczęli być coraz bardziej agresywni, podcięli na niej ubrania, też zaczęli ciąć jej skórę, bardzo też zaczęli jakieś wykonywać takie gesty, które już były na granicy z przemocą seksualną i w pewnym momencie publiczność się podzieliła na dwa obozy. Jedni zaczęli chcieć być coraz bardziej brutalni, a drudzy zaczęli właśnie przeciwstawiać się temu i w końcu nawet się zawiązała bój, bójka między tymi dwoma obozami. No i po zakończeniu performansu artystka wyszła do publiczności, kiedy ona, bo ona cały czas